Coraz bliżej Wszystkich Świętych, a to oznacza, że coraz częściej będziemy pojawiać się w rejonie cmentarzy. Wtedy może okazać się, że zastaniemy grób bliskiej nam osoby w nie takim stanie, w jakim go zostawiliśmy. Okazuje się, że policjanci notowali w ostatnim czasie kradzieże krzyży.
Policjanci zatrzymali 39-letniego mieszkańca Tczewa, który był podejrzany o kradzieże elementów mosiężnych z grobów. Były to krzyże głównie, które były zamieszczone na pomnikach, na nagrobkach. Teraz szukamy osób, które opiekują się grobami, aby zgłaszały się do nas, jeżeli zostały jakieś uszkodzone pomniki na starym cmentarzu w Tczewie przy ulicy 30 Stycznia.
Jesień to też okres, kiedy częściej odwiedzamy cmentarze. Mundurowi przypominają, że w okresie przygotowań do listopadowego święta również odwiedzający groby mogą paść ofiarą złodziejskich praktyk. Czasami sami kusimy złodziei.
Nie tylko dochodzi do kradzieży elementów metalowych, ale też gdy dochodzi, zbliża się święta Wszystkich Świętych zbliżają się, dlatego pamiętajmy o tym, żeby jeżeli będziemy sprzątać te groby, szczególnie tu apel do kobiet, aby nie pozostawiały swoich torebek, telefonów, cennych przedmiotów bez opieki, bo wystarczy chwila spuszczenia z oka danego przedmiotu wartościowego, a za chwilę może się znaleźć nowy nabywca w postaci złodzieja. Dlatego apelujemy do osób, które faktycznie przed tym świętem będą sprzątać groby, aby też brały pod uwagę swoje bezpieczeństwo i nie zostały ofiarą przestępstwa.
Niestety wciąż zdarzają się kradzieże kwiatów czy zniczy, dlatego wiele osób decyduje się na przyozdabianie grobów w ostatniej chwili.